16 listopada 1988 roku urodził się Johnny. Od małego interesował się muzyką, a w szczególności punk rockiem tematycznie zbieżnym z jego późniejszą niechęcią do korporacji. Jego ulubioną artystką w tamtych czasach była Wendy Orlin Williams z The Plasmatics i w zasadzie można powiedzieć, że była jego pierwszą idolką, której zawdzięczał swoje ukształtowanie jako człowieka. Pierwotnie bardzo interesował się armią i był patriotą, nawet skłamał co do swojego wieku, byle tylko mógł dołączyć do sił zbrojnych w 2003 roku, a miał wtedy przecież z kilkanaście lat. Na jego nieszczęście bardzo szybko rozpętała się wojna, dokładnie Second Central American War. Podczas jednej z misji Robert prawie zginął, gdyby nie fakt, że jego przyjaciel przyjął za niego kulkę i wręcz zginął na jego rękach. Chociaż w sumie to na ręce, bo Linder stracił swoją lewą rękę w trakcie jednej z misji i coraz poważniej zaczął rozważać dezercję. Rząd stale odradzał wszystkim takie rozwiązania poprzez wymyślanie coraz to gorszych utrudnień w życiu codziennym dla dezerterów do takiego punktu, gdzie życie na terenie nowych Stanów Zjednoczonych Ameryki było praktycznie niemożliwe. Całe wcześniejsze postrzeganie armii i patriotyzm Johna obrócił się w pył i zrozpaczony postanowił postawić wszystko na jedną kartę. Zdezerterował i uciekł z wojska do Night City, załatwił sobie zastępstwo dla swojej utraconej kończyny i przyjął nowe imię – Johnny Silverhand. Porzucił swoje stare nazwisko Robert John Linder jako znak porzucenia dawnych ideałów i jasnego zaznaczenia, że tamten człowiek już zginął, a narodził się właśnie Johnny Buntownik. Wtedy również odrodziła się jego miłość do muzyki rockowo-punkowej i prawdopodobnie również w tamtym okresie poznał Kerry'ego Eurodyne'a. Razem z Nancy Hartley, Denny i Henrym zaczęli grać pierwsze koncerty w klubach Night City takich jak Palladium, Destiny, Nexus, Red Dirt czy właśnie Rainbow Cadenza, gdzie to otrzymali propozycję podpisania pełnoprawnego kontraktu muzycznego.
Can you feel it? Can you touch it? Get ready, 'cause here we go!
Choć pierwotnie wcale mogło do tego nie dojść, bo zarówno Johnemu i Kerry'emu gość wydawał się na niezłym haju narkotykowym i niemal odrzucili tę w ich mniemaniu fałszywą i niezbyt logiczną propozycję. Jak się później okazało, tym kimś był niejaki Jack Masters, prezes jednej z największych wytwórni muzycznych Universal Music. I tak oto po niecałych 3 tygodniach powstał zespół SAMURAI, bardzo szybko pojechali w gigantyczną trasę koncertową, a ich utwór Blistering Love wybrzmiewał w każdej stacji radiowej na świecie. Potem przyszedł jeszcze pierwszy album, który przez długi czas figurował na pierwszym miejscu prestiżowego zestawienia Eurocharts, co było ogromnym wyczynem w tak krótkim czasie. No i żyli długo i szczęśliwie.
Tia. Niestety nie wszystko poszło tak pięknie, jak wszyscy oczekiwali. Po kilku latach grania i koncertowania w 2007 roku Nancy zakochała się i wkrótce ożeniła. Niestety, choć na początku wcale nikt tego nie zauważał, tak później stało się jasne, że mąż Nancy stosował wobec niej przemoc i często zastraszał, aby odeszła z zespołu. Sprawa tylko się pogorszyła, gdy zdecydowała się powiedzieć o tym innym członkom Samuraja. Wreszcie Kerry, Johnny i Henry mieli już tego dość i postanowili zająć się oprawcą, więc zawitali do mieszkania Nancy, tylko że mogli się nie trudzić z wchodzeniem na 82. piętro bloku, bo ich cel leżał sobie na parterze rozbryzgany po całej ulicy. Keyboardzistka miała już dość męczarni, jaką stworzył jej mąż i zdobywając się na akt odwagi podczas kłótni wypchnęła go przez okno. Stamtąd trafiła prosto do sądu, a z kolei stamtąd do aresztu na 7 miesięcy. Niestety, ale grupa bardzo ciężko przeżyła rozstanie z jednym z członków i nie potrafiąc poradzić sobie bez niej, wkrótce ku rozpaczy fanów Samurai ogłosił zakończenie działalności w 2008 roku, a każdy poszedł w swoją stronę. Gdy Nancy wreszcie opuściła więzienie, postanowiła zacząć swoje życie na nowo i podobnie jak Johnny po ucieczce z wojska zmieniła swoje imię na Bess Isis i dokładnie pod tym nazwiskiem rozpoczęła karierę dziennikarki w stacji N54 News. Być może będzie to dość kontrowersyjne stwierdzenie, ale rozejście się Samuraja wyszło jej tylko na dobre. W bardzo krótkim czasie stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych osobistości w mediach i można powiedzieć, że rzeczywiście odżyła. Otrzymała nawet prestiżową nagrodę Pulitzera za dokument odnośnie Długiego Marszu. Ale co to takiego właściwie było? Otóż podczas pobytu w Mexico City, gdzie przygotowywała artykuł o tamtejszym podziemiu nomadów i zespole Justifiable Homicide z lat 90., od nastoletniego chłopaka dowiedziała się o Marszu Nomadów, do którego zresztą sama później dołączyła. W skrócie chodziło o to, że 600 tysięcy pracowników zwolnionych ze swoich prac wyruszało w podróż do domów z Ameryki Południowej ciągnącą się przez 3000 mil. To właśnie za spisanie tej historii po powrocie Nancy otrzymała wcześniej wspomnianą nagrodę Pulitzera. W 2045 roku prowadziła nawet swój własny program w sieci Datapool, który niestety nie spotkał się z miłym przyjęciem ze względu na jej kontrowersyjne dochodzenia i skandale wywołane m.in. implantami nogi i klatki piersiowej potrzebnych jej do sfałszowania jednej z przygotowywanych historii. Resztę historii Bess znamy bardzo dobrze, bo to właśnie po nią w 2077 roku V musi się udać do klubu Totentanz w celu zorganizowania pomocy przy reaktywacji Samuraja.
Suit up, punch in, punch out, non-stop. Suit up, punch in, punch out, get fucked. Question to mount.
O poczynaniach Denny wiemy o wiele, wiele mniej. W zasadzie jedyne, czego jesteśmy pewni, to fakt, że po rozpadzie Samuraja dołączyła do zespołu Mastermind jako perkusistka. Za to z Henrym wiąże się bardzo interesująca historia. Otóż po odłączeniu się od zespołu porzucił karierę muzyczną i zdecydował się postawić wszystko na jedną kartę, a jego pomysłem była technologia. Rozpoczął pracę nad prototypem ludzkiego interfejsu i tak bardzo zaangażował się w ten projekt, że pewnego dnia usmażył sobie mózg. Dosłownie.
Przez bardzo długi czas był w 100% stanie wegetacji i nie mógł nawet ruszyć palcem. Konieczne było wiele lat odbudowywania funkcji motorycznych oraz umysłu i zapewne ta betoniarka w basenie Denny to pokłosie tamtych wydarzeń. Co do Johnny'ego, to jak zapewne wszyscy wiecie, zaczął swoją solową karierę muzyczną jeszcze głośniej wykrzykując antykorporacyjne hasła. 4 sierpnia 2013 roku zagrał koncert w klubie The Hammer, po którym jego ukochana Alt została porwana przez Arasakę i wspaniałomyślny Rockerboy czym prędzej ruszył jej na ratunek. Zebrał ekipę w składzie Rogue, Santiago i Thompsona, z którymi udał się wprost pod wieżę megakorporacji, gdzie zagrał wielki solowy koncert w celu odwrócenia uwagi strażników. Niestety, ale misja kończy się niepowodzeniem, Alt umiera w sensie cieleśnie, a jej umysł zostanie przeniesiony do sieci. 20 sierpnia 2020 roku z kolei razem z Rogue, Szejtanem, Spider-Murphy, Blackhandem i oddziałami Militechu przeprowadzili szturm na Arasaka Tower w celu skasowania danych Soulkillera i wypuszczenia Alt z wewnętrznej sieci Arasaki do dzikiej sieci zewnętrznej. To właśnie tamtego dnia runęła wieża największej korporacji na świecie i to tego dnia zginął Rockerboy Johnny Silverhand, którego to konstrukt osobowości został zapisany na reliku, wykradanym oczywiście przez nas w samej grze.
So savage and liberty. Get on down to privacy. So savage and liberty. And all for the love supreme.
Jeśli chodzi zaś o Kerry'ego, to po zakończeniu kariery gitarzysty i jednego z głównych wokali wcale nie było mu tak śpieszno do muzyki. Jaki obrał zatem cel? Otóż Nowe Filipiny, skąd zresztą pochodził. Dwuletni pobyt w rodzinnych stronach dodał mu nowej inspiracji i po powrocie do Night City w 2013 roku rozpoczął swoją solową karierę muzyczną. Kerry miał też wielokrotnie odchodzić od Samuraja, ale zawsze coś przyciągało go z powrotem. Wiemy to z jednej z drzazg z jego willi. Zanim Kerry Eurodyne stał się gwiazdą rocka i jedną z ikon amerykańskiej kultury, był kimś innym. Kimś, kogo być może sam już nie pamięta, albo raczej nie chce pamiętać. Grał drugie skrzypce w zespole SAMURAI, którego głównym wokalistą był niesławny Johnny Silverhand. Eurodyne w nielicznych chwilach szczerości, m.in. w trudno dostępnym dziś nawet w sieci wywiadzie z Meryl Apostolakis, przyznawał, że odchodził z Samuraja co najmniej dwa razy, za każdym razem obiecując sobie, że to definitywne rozstanie. Twierdził, że chodziło o różnice artystyczne, o temperament Silverhanda, o kwestie organizacyjne, ale prawda chyba była inna. Duszna atmosfera klubów, w których SAMURAI grał koncerty, nie była w stanie pomieścić na jednej scenie Johnny'ego i Kerry'ego. Dwóch napompowanych ego, dwóch samców alfa walczących ze sobą o mikrofon i uwielbienie fanów. A jednak Kerry powracał do Samuraja. Dlaczego? Tu już wchodzimy w sferę plotek, z których najciekawsza brzmi: to proste.
Z powodu miłości. Bardzo fajną ciekawostką dodaną przez Redów jest też ten oto jegomość będący na każdym koncercie Samuraja i Johnny'ego. Był na koncercie w 2023 roku, był na solowym koncercie pod Arasaka Tower, gdy Johnny razem z Rogue Thompsonem i Santiago ruszyli odbić Alt Cunningham i był również na koncercie w 2077 roku, kiedy razem z Kerrym reaktywowaliśmy Samuraja. Najlepsze jest to, że przemierzając Night City możemy się na niego natknąć na targowisku, gdzie na swoim stoisku sprzedaje fanty i płyty Samuraja. W samej grze jest też kilka nieścisłości w stosunku do loru wykreowanego przez Pondsmitha. Z racji, że jak już mówiłem, Samuraj rozpadł się w 2008 roku, nie jest możliwe, aby Johnny grał koncert z całą ekipą tuż przed ostatecznym skokiem na Arasaka Tower w 2023 roku. Wprawdzie Alt mówiła nam, że wiele wspomnień Silverhanda może być przez niego mylonych i błędnie zapamiętanych przez jego wielkie ego, ale jakoś nie chce mi się wierzyć, że odnosiło się to też do tego przypadku. Tym bardziej, że ta sytuacja faktycznie miała miejsce, bo gdy później zawitamy do willi Kerry'ego, dokładnie pamięta on, co powiedział mu tamtego dnia Johnny i wszystko idealnie się ze sobą pokrywa. Nie wiemy też niestety, czy jest to jedynie niedopatrzenie ze strony Redów, czy co najbardziej prawdopodobne jest to najzwyczajniej w świecie naciągnięcie faktów, aby pasowały pod narrację gry, a takich sytuacji w Cyberpunku jest naprawdę mnóstwo. Wydaje mi się, że twórcy chcieli pokazać nam cały zespół, gdy byli jeszcze młodzi, dać atakowi na Arasakę dodatkową głębię poprzez pożegnanie z fanami i ostatni koncert Samuraja, no i pożegnanie z Kerrym, które było konieczne, aby wszystko dobrze zgrywało się w jego późniejszym questie i aby był dobry powód do rozpoznania Rockerboya przez jego dawnego kumpla. Choć znowu jedna z drzazg w willi Kerry'ego jeszcze bardziej miesza w tej historii, mówiąc, że Kerry był zaskoczony tajemniczym zniknięciem Johnny'ego, podczas gdy sam się z nim żegnał w klubie tuż przed odlotem helikoptera i mówił, że będzie mu go brakować. Treść drzazgi brzmi następująco. Przyjaźń, jaka łączyła Kerry'ego z Johnem oraz trauma po tajemniczym zniknięciu Silverhanda walnie przyczyniły się do zakłamania na długie lata prawdziwej historii Samuraja. Uparcie lojalny Eurodyne przemilczał fakty, które świadczyły o jego wiodącej roli w kultowym zespole. Kosztem własnej kariery oddał hołd Johnemu Silverhandowi, przypisując mu autorstwo wszystkich piosenek. Po pobycie na Filipinach i odnalezieniu na nowo własnego twórczego ja, Eurodyne zaczął wszystko od nowa, odcinając się od bolesnej przeszłości. Dziś wszyscy możemy stwierdzić, że nie tyle powtórzył, co po wielokroć przebił sukces Samuraja. W porównaniu z jego naturalną muzyczną charyzmą elektryzującą fanów na każdym koncercie, Johnny Silverhand jawi się jako zwykły atencjusz, który uwagę na scenie wymuszał krzykiem, bo jego muzyki zwyczajnie nie dało się słuchać.
A blind man lost in the streets, pattern Here I need to see. Keep returning, keep trying to leave.
W sumie to każdy z członków Samuraja przeszedł swego rodzaju przemianę, ale Kerry przynajmniej nie zmieniał swojego nazwiska. Co ciekawe, to to, że nie chciał być już dłużej utożsamiany z Silverhandem i przy każdej okazji się go wypierał, aby wykreować swoje własne ja. Dzięki temu podejściu dostrzegła go wytwórnia MSM Records, wydał pod ich szyldem 5 solowych albumów, a ogólnie to miał na swoim koncie ich aż 8. Szturmem podbił wszystkie listy przebojów i mimo wzlotów i upadków w 2077 roku jego kariera wciąż kwitła i być może to właśnie w tym roku przeżyje swoją trzecią już młodość za sprawą ewentualnej współpracy z Askrax. Choć co do tego sukcesu Kerry'ego, to nie wszyscy byli aż tacy zgodni, bo jak mówi nam jedna z drzazg znalezionych w jego willi, będąca recenzją jego nowego albumu, zawsze mówiło się, że samuraj skończy się razem z Silverhandem, a ja mówię, że razem z samurajem skończył się Kerry Eurodyne. To żałosne autoepigoństwo, wąż pożerający bez końca własny ogon, to odcinanie kuponów. Wszystko to wyraźnie odbija się w jego najnowszym albumie. Eurodyne nie może wyjść z cienia Silverhanda i czasami wydaje się, że wcale tego nie chce. Pławi się we wspomnieniach zwietrzałych skandali sprzed 50 lat, bo od tego czasu nic ciekawego mu się nie przydarzyło. Czasy Kerry'ego Eurodyne'a dawno minęły. Ciekawe, ile MSM Records musi pompować kasy w promocję jego zleżałych kawałków, żeby komuś jeszcze wydawało się, że jest inaczej. Ciekawostką odnośnie życia Kerry'ego jest też to, że w pewnym momencie nawet się ożenił z niejaką Louise Nordin, z którą miał dwójkę dzieci. Niestety styl życia rockerboya niezbyt pasował do jej rodzinnego mindsetu i wkrótce potem ich drogi się rozeszły, a kobieta otrzymała bardzo dużą część wspólnego majątku, jak i kompletną opiekę nad dziećmi, z którymi Kerry praktycznie później się już nie widywał. Ale dobra, dobra, bo rozgadałem się trochę o poczynaniach członków zespołu po Samuraju, a skąd tak naprawdę wzięła się sama nazwa Samuraj? Broń Boże, nie był to pomysł Kerry'ego i tym bardziej Johnny'ego. Na ten pomysł wpadła Nancy, inspirując się historycznym faktem, że samurajowie byli zdolni poświęcić się za ideę, nawet jeśli wydawała się ona niemoralna i zwyczajnie zła. Trochę kłóciło się to z mentalnością Nancy, więc dla niej ta nazwa była zwyczajną kpiną, a że obaj rocker boyowie mega się nią podekscytowali, to i tak pozostało. Znowu co do tego ikonicznego już loga widniejącego nawet na kurce, którą dostajemy od Rołki, która pojawiła się już w pierwszym zwiastunie Cyberpunka z 2018 roku, to tak naprawdę nie ma ono nic związanego z samurajami, bo ci jednak nosili trochę inne maski. Choć klimaty pozostają bardzo podobne, bo przedstawia ono nic innego jak japońskie oni, czyli na polskie demona. Więc wyszło takie połączenie samurajskiego poświęcania się za ideę z dzikością demonów, co wcale nie jest takie dalekie od prawdy, zważając na to, że muzyka samuraja opierała się głównie na rockowo-punkowych brzmieniach.
And in the end, just we pay the cost. A thing of beauty, I know, will never fade away. What To me, I know. So what you had to say, what a thing of beauty.
Dorobek artystyczny grupy też był dość imponujący, bo na przestrzeni 5 lat od 2003 do 2008 roku wydali oni 6 albumów, czego 3 z nich były pełnoprawnymi studyjnymi krążkami, a pozostałe 3 to zbiory wykonów koncertowych i sesji akustycznych. Niestety nie znamy nazw większości z nich, wiemy jedynie o tytułach Blistering Love oraz Chippin' In, co mogłoby oznaczać, że były to dwa pierwsze albumy, a jak to mówiła na początku Phantom Liberty Songbird,
Samuraj skończył się na drugiej płycie.
poza 6 utworami, których możemy posłuchać dzięki Redom i szwedzkiemu zespołowi Refused, znamy też całe mnóstwo tytułów singli i piosenek jak Seven Virtues, Hostility Brutality, Titanium Skin, Five Rings, No Man Anymore, Cybercell, Brain Dead, Too Much Too Little, Metal Grave i wiele, wiele innych, aż szkoda, że raczej nigdy nie przyjdzie nam posłuchać, jak brzmiałyby w rzeczywistości. Pewnie gdyby nie te realne wykony Ballad of the Buckravers czy Archangel, to nie byłoby aż tak żal, a tak wiemy, że jest to możliwe i niestety trzeba to przeboleć, chociaż może przy Cyberpunku Orionie coś nowego się pojawi, bo przecież to wciąż to samo uniwersum, chyba że CD Projekt Red zdecyduje się na jakieś przedwojenne realia, kiedy Silverhand siedział jeszcze w pieluchach, albo tak odległe w przyszłość, że wszyscy o Samuraju zdążyli już zapomnieć. Przyjdzie jeszcze czas na takie rozważania bliżej premiery, czyli znając tempo Redów i ich tendencję do przesuwania premiery gdzieś za 10-11 lat. A w tym filmie to wszystko. Jeśli ten materiał wam się podobał, zostawcie subskrypcję i dajcie lajka. Jeśli się nie podobał, to też dajcie lajka i to tyle. Pozdro.